Jest tu bardzo pusto, jest bardzo zielono, jest bardzo dużo nowych asfaltów. Drodzy Państwo, jesteśmy znowu w Beskidzie na bikeshow i dzisiaj będzie klasyk beskidzki, objazd trasy, no i kolejna okazja, żeby pooglądać te piękne tereny. Tym razem z perspektywy szosowej, bo ostatnio jak był Beskid na bikeshow, to był Beskid gravelowy. A dzisiaj sobie sprawdzamy, co tutaj można na szosie pojeździć. Tak jest, proszę Państwa. Klasyk Beskidzki, impreza, którą tutaj w tym roku postanowiłem wziąć pod patronat bike showowy, impreza szosowa. Trochę brakowało, myślę, że takiego kontentu i brakowało wyścigu szosowego na bikeshow. A co jest fajne w klasyku, to to, że myślę, że tę markę zna wiele osób, kojarzy ten wyścig, który już chyba od dwa tysiące jedenastego albo dwunastego roku w ogóle po szosach tutaj tych rejonów się przemieszcza. I moi drodzy, fajne jest to w, właśnie w tym wyścigu i w ogóle w tych rejonach, że mam wrażenie, że one są nie do końca jeszcze odkryte, że jednak Podhale, tam mnóstwo osób wie, że można się pościgać, można pojeździć. Scena szosowa gdzieś na zachodzie Polski też jest dość mocno rozpropagowana. A tutaj te nasze rejony właśnie związane z okolicami Magury, Beskidu, mnóstwo świetnych szos, mnóstwo ciekawych miejscowości, ładnie wyremontowanych szos, a mimo wszystko wiele osób tutaj nie dociera jeszcze tak często. A sam jestem tego najlepszym przykładem, ponieważ no, pamiętacie relację z zeszłego roku, kiedy na gravelu jeździliśmy w okolicach Magurskiego Parku i tam wszystko było dla mnie nowością, a naprawdę są to tereny, które są fajne i ciekawe rowerowo, ale też jak Wojtek mówił, tutaj jest naprawdę co zobaczyć. Jest mnóstwo takiej starej historii, troszeczkę zapomnianej historii, bardzo dynamicznej, no bo przecież historia Łemków, historia całych kultur, które stąd zostały de facto usunięte, wyparte i których ślady gdzieś tutaj jeszcze po tych lasach, po tych wzgórzach się kryją. Bardzo, bardzo fajny rejon do, do zobaczenia, więc no, bardzo jestem zadowolony z tego, że e, mogę tutaj być patronem medialnym tego wydarzenia Klasyku Beskidzkiego. No i też po prostu przy tej okazji znowu tutaj się pojawić, pojeździć, tym razem na szosie. No i dzisiaj właśnie z Wojtkiem pokażemy trochę, jakie tu są widoczki. A jest pięknie, bo jest początek czerwca, jest dość rzeźko, ale jest słonecznie, jest bardzo zielono, więc myślę, że będzie to całkiem ładny materiał przy okazji sprawdzenia trasy wyścigu. Tak naprawdę jesteśmy tutaj też po to, żeby sprawdzić trasę przed wyścigiem, który już wkrótce. Jechaliśmy grać w piłkę?
Nie, niekoniecznie, chociaż...
Można.
Tak, chociaż można i murawa jest rzeczywiście przygotowana. Jesteśmy na stadionie L K S Uście Gorlickie, gdzie będzie baza wyścigu Klasyk Beskidzki. Tutaj Jan wam pokaże, po lewej stronie jest E, tak, oto i on, czyli miejsce na dekorację zawodników.
Oto i on.
Tam budynek dalej będzie biuro zawodów, miejsce na zawody dla dzieci, a także miejsce dla wystawców.
Tak.
Także tutaj się wszyscy spotykamy już dwudziestego pierwszego czerwca.
Uście Gorlickie, proszę Państwa, Klasyk Beskidzki, znana impreza, myślę, że wielu osobom. Impreza, która jest też o tyle ciekawa z perspektywy mojej, bo prowadzi po terenach, które mm, tak naprawdę są nie do końca odkryte przez wiele osób. Czyli te tereny i na szosę, i na gravel to jest coś, co uważam, że warto promować i warto pokazywać, bo jest tutaj ładnie, a jest pusto. No jest tu co podjeżdżać. Zdecydowanie kawałek na początku po lekkich hopkach, a potem się zaczyna zabawa. Także pięćdziesiąt kilometrów, pięćdziesiąt dwa kilometry, ale te ponad tysiąc metrów to się za darmo nie zrobi.
Dojeżdżamy, piecze.
Piecze, nie?
Dojeżdżamy na Bielankę od drugiej strony.
Jest tu gdzie. Jest tu gdzie zapiec nóżkę. A asfalcik jak dywan. O, a propos historii tych rejonów, historii łemkowskiej, to napisy podwójne językowo. Koniec pierwszego tak naprawdę podjazdu, to będzie premia górska.
Tak, jesteśmy na piętnastym kilometrze całej trasy. Kończymy podjazd pod Bielankę, będziemy jechać w stronę Nowicy i tutaj będzie zlokalizowana premia górska Fakro. Także e, będzie można walczyć o dodatkowe nagrody wśród e, pań i panów, także zachęcam. Jeżeli nie chcecie walczyć o wygraną w wyścigu, to możecie zawalczyć o wynik na premii górskiej.
I zejść z trasy potem, <laughs> dokładnie. Tylko, tylko premia górska i potem nic. Prawdziwi górale. Nie, ale fajny podjazd, jest w lesie, więc nawet jak będzie, jak będzie padać, to przeżyjecie, jak będzie upał, to nie będzie tak gorąco, więc... Niesamowite jest to, jak tutaj remontują się te asfalty i w jak zaskakujących miejscach potrafią być położone nowe dywany asfaltowe. I to się, proszę Państwa, tyczy nie tylko asfaltów, ale też szutrów, bo tutaj w tych rejonach, w związku też z gospodarką leśną, robi się mnóstwo dróg szutrowych i można sobie układać takie pętle, gdzie poczujecie się w ogóle, jakbyście byli na jakimś końcu świata, bo w ogóle te rejony to są jedne z najmniej zaludnionych terenów w Polsce, że generalnie po prostu tutaj e, gęstość zaludnienia na metr czy kilometr kwadratowy jest najniższa w Polsce, więc uwierzcie mi, że trochę tutaj to czuć w wielu rejonach, więc jak ktoś ma ochotę już poza wyścigiem, ale wybrać się w rejon, gdzie dwie godziny od Krakowa można w zasadzie zapomnieć o cywilizacji, no to to jest to miejsce.
Ale te tereny pięknieją, proszę Państwa. Ale tu się robi ładnie. No jeszcze jak te drogi się zmieniają i asfalty, to jest po prostu raj. Trochę raj dla introwertyka. Kogoś, kto lubi tutaj pustkę i ciszę. Piękne. No tak gwoli uczciwości trzeba też powiedzieć, że niektóre asfalty, jak to na koniec świata przystało, jeszcze wymagają trochę czułości ze strony władz, ale ogólnie rzecz biorąc nie jest źle. Natomiast zawsze, jeżeli macie opcję na trochę szerszą oponę, na jakąś trzydziestkę, trzydziestkę dwójkę, to zawsze lepiej założyć. Taka moja życiowa rada jako człowieka, który jeździ wszędzie na czterdziestkach szosowych. No ale przede wszystkim zjazdy są już z grubsza wyremontowane tutaj na trasie. No chłopaki się postarali. No właśnie mówię, że postaraliście się, żeby zjazdy były wyremontowane i widzę, że <laughs> dosłownie.
Tak, no tak. Przy wyznaczeniu trasy też skorzystaliśmy z pomocy lokalnych chłopaków, którzy jeżdżą na rowerach. Tak staraliśmy się wyznaczyć tą trasę, aby była przede wszystkim bezpieczna. Zjazdy były w jak najlepszym stanie, żeby nie było dużo dziur, nie było dużo naniesionego klińca.
Jak widać, można znaleźć takie tutaj drogi, że pod górę było, było trochę dziur, na dole jest spoko.
Dokładnie.
A w ogóle to też warto zaznaczyć, że myślę, że część z Was, no Wojtka może kojarzyć z, z rajdów, no i też z organizacji w ogóle wyścigów rowerowych. Natomiast no też warto wspomnieć o Piotrku tutaj, którego chwilowo nie ma z nami. Piotrek tutaj odpowiadał też za tematy trasowe.
Tak, znaczy
Piotrek gravelowiec. Piotrek, którego w ogóle widzowie bikeshow mogą kiedyś kojarzyć z takiego bardzo starego filmu z Topstone'em Piotrkowym. Więc tutaj Piotrek no wie co robi.
customowym, customowym, tak.
Tak, customowy Topstone, Piotrek wie, wie co robi, jeżeli chodzi o trasy, czy to gravel, czy, yy, czy szosa.
Dokładnie, ale jak widzicie, możemy połączyć dwa światy. Mój szosowy, czyli ja jeżdżę na dwudziestkach ósemkach, natomiast Jan jedzie typowo szosową, ale gravelową oponą do roweru.
Tak. Myślę, że najlepszy byłby kompromis, czyli trzydziestka dwójka szosowa tutaj.
Tak, tak, dochodzimy do takiego konsensusu po przejechaniu dwudziestu paru kilometrów, że jednak to by był chyba najlepszy wybór na tą trasę.
To... Tak, no zawsze, zawsze lepiej. Jak macie opcję założenia trochę szerszej opony na szosę, to ta trzydziestka dwójeczka to trochę więcej świętego spokoju.
Jest wow.
Pięknie.
No.
Jesteśmy mniej więcej na trzydziestym drugim kilometrze i podjeżdżamy pod Hańczową.
Jest efekt wow.
Zapraszam, za mną!
Muszę sobie tutaj kiedyś, proszę Państwa, na spokojnie przyjechać właśnie na takiej oponce trochę szerszej, na moim kochanym sliku i się pokręcić, tak żeby połączyć te asfalty właśnie z tym, nie spiesząc się i sprawdzić te szutry. Jeszcze więcej tych szutrów niż kiedyś zobaczyliśmy. Mam nadzieję, że w lecie tej się uda wrócić, może, może jakąś ustaweczkę, a może po prostu w parę osób tutaj wpadniemy i zrobimy wam jakąś fajną relację z Beskidu jeszcze większą, bo no aż się proszą te rejony o to, są po prostu niesamowite. Tu się wszystko zacznie, tu się wszystko skończy, czyli Uście Gorlickie, moi drodzy, ulica, start e, wspólny. Co jest ważne, e, panie Wojtku, to ogólnie kierunek startu i też zabezpieczenie trasy.
Tak, przede wszystkim jeżeli chodzi o kwestię startu i mety, będzie usytuowana w tym samym miejscu. W jedną stronę startujemy, od drugiej na tą samą linię przyjedziemy. Jeżeli chodzi o technikalia, najpierw startują panowie, pięć minut po nich panie, w towarzystwie naszego ambasadora Mai Włoszczowskiej. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, i tu jest chyba najważniejsza kwestia, o której Janek rozmawialiśmy podczas dzisiejszego objazdu trasy, to kwestia tego, że będziecie się ścigać na pełnej, na pełnej zamkniętej trasie, wyłączonej z ruchu drogowego, więc nie wiem, czy znajdziecie drugi taki wyścig w Polsce, tak zabezpieczony. Staramy się, żeby bezpieczeństwo było dla Was najważniejsze.
Można się skupić na rywalizacji, na własnym bezpieczeństwie, na podziwianiu trasy, a nie na tym, czy po prostu startujecie w ruchu otwartym.
Dokładnie tak. Myślę, że trasa jest na tyle urozmaicona, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jest dużo podjazdów, jest dużo zjazdów, nawet bardzo szybkich. Na ostatnim mieliśmy nawet prędkość w granicach osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc też trzeba będzie bardzo uważać. No i te widoki, ale to myślę, że zobaczycie w filmiku.
Po prostu przyjedźcie sobie tutaj, przejedźcie wyścig i zostańcie i popodziwiajcie te tereny już na spokojnie po wyścigu.
Dokładnie tak.
No i tyle, proszę Państwa. Kończymy w Uściu Gorlickim. Niby tylko pięćdziesiąt kilometrów, a zmęczyć się na pewno można. dwudziestego pierwszego czerwca widzimy się w Uściu na wyścigu, na klasyku beskidzkim. Ja gorąco polecam, żeby potraktować tę imprezę właśnie jako wstęp do zwiedzania rowerowego tych okolic, czy to na szosie, czy to na e, szutrze. Fajnie sobie przejechać te pięćdziesiąt kilometrów z innymi, porozmawiać, poczuć klimat tych okolic i zostać sobie, bo to w ogóle przecież długi weekend czerwcowy, więc zostać sobie tutaj i pojeździć po tych niezwykłych połemkowskich okolicach, pozwiedzać, poeksplorować, odpocząć trochę od ruchu i cywilizacji. Więc widzimy się dwudziestego pierwszego czerwca, proszę Państwa, w Uściu Gorlickim na klasyku. Gorąco zapraszam, będę, będzie Rysiu Pojeździmy, pogadamy, może jakieś fotki się trafią. Na pewno będzie fajnie, oby tylko pogoda dopisała. Do zobaczenia, cześć!